Cześć! Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zaprezentuję Wam taki misz masz, ponieważ mam przygotowane moje postępy, które powstały we wrześniu i na początku października. Dzisiaj jest dziesiąty dzień października, więc pokażę Wam mój stan hafciarski do dnia dzisiejszego od ostatniego filmiku. I w drugiej części pokażę Wam parę rzeczy, które zasiliły mój hafciarski kącik. No więc co? Do dzieła. Na pierwszy rzut mój kolosik prezentuje się tak. Od ostatniego filmiku pojawiło się uzupełnienie tutaj tego paska. Do tego momentu postanowiłam, że będę haftować. Tutaj są wypełnione już okna, kwiatki. Coraz więcej pojawia się wypełnienia tutaj szyb. Postać jeszcze nie jest wyhaftowana. Pojawiło się kilka odcieni w sukience. I mam dylemat, ponieważ poprzedni pasek tutaj haftowałam zaczynając od lewego górnego rogu i szłam przez wszystkie pory roku w dół. Czyli mam wyhaftowane wiosna, lato, jesień, zima, pierwsze strony. Leciałam stronami. I teraz zastanawiam się, czy po wyhaftowaniu tej strony polecieć już wtedy całą wiosnę i pasami lecieć poziomo, czyli najpierw wiosna, potem lato, czy dokończyć tą partię i zacząć w tej kolejności lato. Jeszcze nie zdecydowałam. Jeśli chodzi o ochronę materiału, wymyśliłam patent na poszewkę od poduszki. I cały projekt, kiedy jest zapięty na stojaku, po skończeniu haftowania pakuję w poszewkę od poduszki, ponieważ jest tutaj tego dużo. I, i tak sobie wymyśliłam. Cały jest zakryty, nie kurzy się, więc na razie to jest taki mój sposób. Kolejnym wzorem, który haftowałam, to jest Mirabelka. Znana z poprzedniego filmiku, ta dama.
Bardzo dobrze mi się pracuje na tym projekcie. Mam tutaj uzupełnione wszystkie gałązki u góry. A teraz pokażę Wam, i miałam tutaj wypełniony kawałeczek i zjeżdżam w dół. Mam przewinięty już materiał, pokażę to, co się pojawiło. O, zakwitły róże. Tutaj wyżej mam też różyczki wyhaftowane. Większy taki krzaczek, kawałek ramki. Tutaj w dole pojawi się więcej listków i parę róż. I za chwilkę, ciągnąc tą ramkę w dół, od tej ramki będzie pasek szala do sukni. Pokażę Wam, o co chodzi. Tutaj będę haftować te róże, zjeżdżając w dół i wpadłam na pomysł, że dojadę do tego momentu, do tych tutaj pasków i poprowadzę te paski i zacznę już yy, suknię. Nie, nie zaczynałam od środka, a tutaj mi jest, jednak na tym materiale jest mi ciężko policzyć, wymierzyć, nie czuję się pewnie, więc wolę sobie spokojnie tutaj tę część wyhaftować i, i polecieć yy, tutaj, żeby się nie, żeby się nie pomylić. Tak czuję, że będzie to dla mnie bezpieczniejsze. No i postanowiłam, że najpierw wszystko wyhaftuję muliną, upiorę, wyprasuję i potem zacznę nanosić koraliki. Taki jest plan. Słyszałam, że są różne metody. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Kolejną pracą, nad którą... Oj, przepraszam. Jest gałązka eukaliptusa. Pokazywałam Wam we wcześniejszych filmikach taki tryptyk, który zakupiłam. I mam wyhaftowaną gałązkę eukaliptusa. Haftuję ją na materiale y, Murano, kość słoniowa. Ona ma tutaj złote y, niteczki. Góra jest już wyhaftowana, teraz został mi tutaj dół gałązki i będą tutaj pociągnięte kontury listka złotym kolorkiem. Pojawi się też parę krzyżyków złotym.
Muszę tu działać ostrożnie, bo ta złota nitka, no wiecie, jak się z nią pracuje. Się śmieję, że trzeba do niej podchodzić z czułością i miłością i delikatnością, by w miarę sensownie to wyglądało. No jestem zadowolona z efektu takiego kolorystycznego. Ten wzór akurat jest haftowany pojedynczą nitką, co, co dwie niteczki. Tak było napisane we wzorze, spróbowałam. Taki efekt miał być delikatny. Pozostałe dwa wzory już są dwoma nitkami. Może tutaj chodziło o taki efekt właśnie takich farb pastelowych. No. Zamówiłam na Allegro ramki. Będę sama oprawiała ten tryptyk. Ramki będą białe, stylizowane na takie trochę poprzecierane drewno, ponieważ zawisną one w korytarzu, który ma drewnianą boazerię pomalowaną na biało. Więc stwierdziłam, że żeby kwiatki mocniej się wybijały, ramki będą też w podobnym stylu co, co ta boazeria. Z takich nowości wzięłam udział w wyzwaniu starty w poniedziałek do końca roku, czyli w każdy poniedziałek pojawia się nowy start pracy, by przez dwa, na dwa następne lata, nie zaczynając nowych prac, kończyć te, które zaczęła, zaczęło się w tym roku. Założenie wydało mi się bardzo ciekawe, a że ja mam hafciarskie A D H D, stwierdziłam, że może nie będę startowała w każdy poniedziałek do końca tego roku, ale część swoich projektów, które mam, po prostu zacznę i będę je sukcesywnie przez te dwa lata kończyć. Do tego wyzwania dorzuciłam oczywiście te prace, nad którymi już do tej pory pracuję. Wpadło mi też parę maluszków, żeby była realna szansa, że, co, że coś skończę. Jednym z takich maluszków, nowości, pojawiła się ta oto kobietka. Wzór jest z, ze strony Stitch Paradise, Paradise Stitch. W klimacie jesiennym. Stałam się jesieniarą i jaram się jesienią, jesiennymi kolorami, coraz dłuższymi wieczorami, które sprzyjają haftom. Ten obrazek postanowiłam wykonać na materiale, na lnie w kolorze ecru. Mam wyhaftowane tego projektu sześć przecinek czterdzieści procent.
Mm, już Wam pokazuję, jak, jak on się prezentuje na tamborku. Yy, tutaj jest rant karku, tu jest sweterek i tu będzie już ręka, która będzie trzymała listek. Wzór nie jest duży. Myślę, że uda mi się go w miarę szybko skończyć. Słuchajcie, no te krzyżyki postawiłam w sumie w, w jeden wieczór, niecały. Z aplikacją Saga bardzo szybko mi się ten wzór haftuje, więc liczę na szybki finisz tej pracy. Wcześniej nie przepadałam za brązami. Jakoś tak podchodziłam jak do jeża. Nudziły mnie te kolory, a w tym przypadku, w tym hafcie, one mi nie przeszkadzają. Więc tym bardziej cieszę się, że tak to sprawnie idzie. O, tak on się prezentuje. Słuchajcie, zdziwił mnie trochę ten len, ponieważ jest on dość sztywny. Szorstki, sztywny. Oj, ro-, jeśli chodzi o rozmiar, jest to chyba trzydzieści dwa. Poczekajcie, poszukam folijkę od tego materiału i zaraz Wam powiem. A więc tak, jest to materiał len obrazkowy trzydzieści dwa C T, permin, kość słoniowa. I tutaj był arkusik akurat dwadzieścia pięć na trzydzieści centymetrów. Wymierzyłam sobie, że ta dziewczynka idealnie mm, się na tym materiale zmieści. Haftuję podwójną nitką D M C przez dwie niteczki splotu, tak zwane dwa na dwa. No i słuchajcie, ostatnio na grupie u pani Bożeny, y, która robi, y, przerabia piękne wzory, pojawił się wzór takich drzwi, słuchajcie, które otwierają się na plażę. A że ja y, mieszkałam nad morzem i jakoś tak polubiłam klimat morski, postanowiłam ten wzór zakupić i dołączyć go do tych poniedziałkowych startów. Yy, zaraz Wam w kolejnej odsłonie pokażę, co już zrobiłam i jak ten wzór wygląda.
Tak się prezentuje ten wzór. O. Jest to praca zatytułowana Widok na morze. Myślałam, że jest to większy wzór. Nie jest na szczęście taki duży. Ma on dwieście krzyżyków na dwieście osiemdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt. Ma on trochę kolorów mieszanych i czyste kolory. Postanowiłam wyhaftować go na Aidzie szesnastce Zweigart i używam nici D M C. Już Wam pokazuję. Mam dopiero kawałeczek zaczęty, bo okazało się, że nie mam wszystkich mulinek, więc zaczęłam tylko taki sobie o fragmencik. Narysowałam sobie krateczki, upięłam na ramkę. Również bardzo przyjemnie mi się wyszywa. Wzór mam dostępny na Sadze i pewnie wszyscy, prawie wszystkie, no nie chcę się wypowiadać za wszystkie, ale no ta aplikacja jest bardzo, bardzo, bardzo pomocna, jeśli chodzi o haft. I mi się wydaje, że przyspiesza i ułatwia sprawę, jeśli chodzi o pracę nad wzorami. Mam jeszcze rozpoczęty jeden wzór, ale zaczęłam go na urlopie i machnęłam tam tylko parę krzyżyków, ponieważ nie zabrałam ze sobą żadnego podróżnego wzoru. Więc otworzyłam i po prostu sobie w wolnej chwili podłubałam, też sprawdzając, bo to jest pierwszy, pierwsza moja styczność z tym wzorem. Już Wam pokazuję, co to jest. To są piwonie od Alisy. I tu tak, tak pokażę. Piękne biało-różowe piwonie na stoliku w wazonie. Ten wzór bardzo przypadł do gustu mojej mamie. I tutaj zaczęłam kawałeczek. Były półkrzyżyki. Sprawnie, szybko się haftuje. Nie ma żadnego problemu, jeśli chodzi o ten wzór. A teraz troszeczkę nowości, tego co się u mnie pojawiło. Przyfrunęła do mnie ta oto piękność kolorowa.
No jest cudna. Zbierałam trochę na nią yy, i na koraliki, na yy, muliny. Słuchajcie, to jest wzór zaprojektowany przez Mirabellę, który wy-, wykorzystuje prawie wszystkie yy, nici z nowej palety. Te od jeden do trzydzieści parę. Te nowe kolorki. No wygląda to wspaniale. Widziałam jeszcze ten wzór, yy, który już jest wyszyty. No rewelacja. Ja tylko zamieniłam mm, tło. Trochę się obawiałam tego fioleciku. Będę wyszywała ją na materiale perłowo-szarym. Myślę, że też troszeczkę bardziej będzie mi do wnętrza pasowało. I też bym chciała ją zacząć jako jeden ze startów poniedziałkowych i w przeciągu dwóch lat ją y, skończyć. Chociaż widziałam, że y, hafciarze, którzy skupiają się tylko na jednej pracy, y, taką mirabelkę w dwa trzy miesiące, jeśli tylko się na niej skupiają, ją haftują. No więc jest spora szansa, jeśli się na niej skupię, że ją wykonam. A dzisiaj świeżutko, świeżuteńko. Yy, pojawiły się u mnie dwa wzory. Jeden jest to wzór, taki bukiecik kwiatów od Lukasa. To jest moja pierwsza styczność z tym wzorem. Jak widzicie, Aida szesnaście. Nie za duży. Fajne kwiatuszki. Ten wzór wybrała sobie moja mama. Z tyłu multiszpulki z niteczkami. No i ja zakochałam się w pastelowych motylach od Riolis. Przypuszczam, że one też staną się obiektem poniedziałkowych startów. O, tutaj jest mulinka. Materiał z tego co widzę to też Aida. One są troszeczkę większe, trzydzieści na trzydzieści. Ale mówię, no tutaj mm, do prac takich wybrałam bezpieczniejsze, troszeczkę mniejsze prace, by była szansa, żeby je y, skończyć. Tak się oto one prezentują. No cóż, to by było chyba na tyle w tej odsłonie. Mm, myślałam, że nie będę miała nic y, do powiedzenia, do nagrania, a coś się jednak znalazło. Mm, chciałam bardzo podziękować za każde ciepłe słowo, za każdy komentarz, za wsparcie i za namowy do, w cudzysłowiu, w cudzysłowiu do złego. <laughs> Ale też bardzo jestem wdzięczna za brak oceny. O, że tyle wzorów, że każdy po prostu z życzliwością i z takim po prostu z ciekawością obserwuje to, co tutaj Wam pokazuję. No, że faktycznie, że jest to dużo zaczętych prac, tak, zdaję sobie z tego sprawę, ale nie spotkałam się z żadnym nieprzychylnym słowem, że, że to jest coś złego, także bardzo, bardzo Wam dziękuję za, za takie miłe po prostu, za taki miły odzew, przyjęcie i że tutaj można liczyć na taki szacunek, tak mi się wydaje. I ja też szanuję i podziwiam osoby, które pracują nad jednym, nad dwoma, nad trzema i nad setką projektami, ponieważ no, najważniejsze to jest czerpać radość z tego, co się robi. Czy się pracuje nad jedną pracą, nad dwoma, nad setką. Najważniejsze, żeby każdy w tej swojej tutaj pasji czerpał po prostu przyjemność. I że ta pasja się tak pięknie rozwija, że są nagrywane filmiki, że można się podzielić tym, co się y, robi. Więc to, to takie moje dodatkowe przemyślenia. Y, No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No te nasze wieczorki już coraz dłuższe, coraz dłuższe. Będą nas rozpieszczać. Życzę Wam czasu na krzyżyki. Yy, życzę Wam mega fanu z tego yy, pięknego hobby, żeby Was każdy krzyżyk po prostu cieszył. Czy jest postawiony jeden, czy jest postawionych wiele. Wiadomo, los i życie pokazuje swoje, więc czasami jest tak, czasami jest tak, jak to w życiu. Także cieszmy się z każdego krzyżyka. Pozdrawiam Was cieplutko, serdecznie i do zobaczenia. Pa!